Siemanko, witajcie na midzie, na midzie dzisiaj mamy Ashencję, Ashencję przeciwko Jonasowi. Jone, Jone, a tutaj będzie... Uda się im, czy się im nie uda?
Chwała woli Berowi, tysiąckroć przebitemu niedźwiedziowi.
O, bariera poszła i flash, dobra.
Obdarz mój ród wytrzymałością dziczy, z której pochodzisz, i furią burz, którą władasz.
Posta po, poszwendajmy się tutaj, poszwendajmy, żeby tutaj mid do nich nie przyszedł. O, i ona znalazłem. O, chyba tym nie dostał. I tak, gram przeciwko Jonowi, mamy Shena przeciwko Yasuo, Teemo przeciwko Xinowi, Neeko przeciwko Caitlynce i Mel przeciwko Lux. Tak się drużyny prezentują. A my dzisiaj spróbujemy zrobić Ashkę. Ashkę, która będzie spamowała... Matko, czemu takie przedmioty? Na pewno w pierwszej kolejności, pierwszej kolejności będę chciał zrobić, będę coś chciał zrobić, będę chciał zrobić ostrze.
Walka godna Freljordu.
A na niego trzeba uważać dzisiaj.
Wszyscy to wiedzą! Jestem Ashe! Jestem łukiem!
No dobra, ale póki on nie ma... O, teraz ma, teraz trzeba uważać. Bąk, bąk, bąk. Au, tak coś czułem. Okej. Farma dzisiaj suck as fuck. No dobra.
Nigdy nie trać skupienia!
Okej, jedną farmę zebrałem. A on dopóki nie ma swojego podejścia do nas, no to jest, że tak powiem, spowolnienie, spowolnienie.
Mój lud zna chłód i trudne życie.
No i nie, Caitlynka się...
Nauczę ich
Caitlynka zaczyna się rozpędzać tam na bocie. Bo ten top też przegrał. No, no, no dobrze, no, no dobrze.
Liczy się każde...
Oberwał tym, dobra, teraz trzeba uważać.
Wszyscy jesteśmy krewnymi. Krew z krwi.
Okej, hops, hops, hops.
Uderzaj szybko!
Okej. Możemy tak kajtować go. Hops. To w ogóle u nas tak, u nas ten Xin będzie szedł, chodził do nas. Not, not good, not good.
Trzymam łuk z prawdziwego lodu. Trzymam swe serce.
Oberwał tym, dobra.
Przeciwnik pokonany.
Farma dzisiaj się, ale dużego to bym może przytulił, co? Dobra, duży się udało. Dobra, teraz uważać na cięcie.
Czym jest dobroć, jeśli nie próbą bycia lepszym od własnych?
O, Xina znalazłem, znalazłem Xina. Tutaj Teemo bardzo będzie chciał pomóc. Dobra, mamy go chyba. Oj, nie, nie wyszło ci.
Powitaj się
Dobra, Teemo ze swoją trucizną, ale Yasuo, dobra.
Hops, hops, hops. Dobra. Mamy to. Możemy się szybko zresetować, co?
Pokój wymaga pewnej ręki.
Chyba tutaj wardzika nie ma, Yasuo raczej tu nie będzie tędy szedł. A jak będzie szedł, no to jesteśmy w czarnej D. No dobra, udało się. Odpalić. Musiałem z duchem polecieć. To, kupmy to i wracajmy na linię. Do nas czwarty level, tutaj Yasuo... O, i Shena mocno tutaj przycisnął. Okej. I obrażenia zablokowane. Pięknie. Brawo, Timos.
Pobłogosław nas Indaurgu, strażniku poświęcenia.
To było coś perfekcyjnego. Chyba Xin, pójdźmy tutaj im.
Chroń Ujmarza, chroń mój lud. A jeśli śmierć cię zadowoli, niech wspomoże mój lud.
Pójdźmy im to tam. Do formy. Aj, za mały damage jeszcze. Dobra.
Razem jesteśmy silni.
Idealnie.
Razem jesteśmy Avarosanami.
O, tego i tak bym nie ściągnął. Dlatego nie ma. Wiecie co, możemy lekko przyfrizować. To dlaczego by nie? Jak tak będziemy uważali na jego tą ścianę, znaczy w ścianę wiatru. To chyba ściana wiatru to nie jest, po prostu to cięcie wiatrowe.
Musimy przejść naprzód.
Cięcie wiatru, nie pamiętam jak się zwie ten. Okej.
Sojusznik pokonany.
Bąk, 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 bąk.
Poddaję się.
Xin gdzieś tam na bocie widzę. Nup, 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 nie dać się, nie dać się teraz. Dobra. Hop, hop, hop. Xin będzie teraz od bota, więc lepiej wezmę sobie potkę.
Zjednoczymy Freljord.
Potkę sobie kliknę. Wezmę sobie tu. Potrzebuję przede wszystkim e, kupić już coś na healing. Mamy naszą R-kę.
Ogniolubni i zrodzeni z lodu. Mieczem łukiem! Zobaczmy, jak blisko zdołają podejść.
A jeden hit. Brakłoby tego hita. My tutaj. Się cofnął. Uuu, chcę, chcę pozostać, dobra. Pozostał, tylko że boję się, że tutaj jak Xin przyjdzie, to będzie lepa totalna.
Urodziłam się w biedzie, tak jak wszyscy Freljordczycy.
Aj.
Wiecie co? Nie, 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 nie. Ja po niego też sfleszowałem. Jakby tutaj Xin przyszedł, to ja jestem totalnie na widelcu. A tak możemy się cofnąć. Farma zostanie tutaj ściągnięta. No właśnie, o tym mówiłem. O tym mówiłem, że mało brakło, żebyśmy... Dobra, mamy to, kupmy to, kupmy sobie potkę.
Chwała Kindred dwóm łowcom.
Tu uważać trzeba, bo będzie szedł na topa Xino, Xino.
Pozwólcie nam umrzeć nadchodzącą śmierć, byśmy mogli wypełnić nasze zadanie. Umrzeć otwartymi oczami.
Dobra, mamy już nasz healing, mamy już nasz healing. Później będziemy robili huragan. Bardzo chcę dzisiaj zrobić huragan. Mam nadzieję, że wyjdzie to tak, jakbym sobie tego życzył. Brakło, tu brakło, tu brakło.
Hmm, przeznaczenie. Od zawsze nienawidziłam tego słowa.
Gdzie jest? Tam pójdźmy.
Jest niczym bestia, która niszczy życia i morduje niewinność. Jest zdradliwe i przynosi jedynie cierpienie.
Przerwał tym? Bo teraz ma ścianę wiatru. Au, au. Au, au, au. To zabolało. Pełne kombo mu weszło, jakby nie patrzeć. Au, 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 au. Znowu. Ja się teraz wyhealuję.
Nie myl łaski ze słabością.
Ale tu mnie ładne kombo. Ładne kombo mi zasadził. Powiem, że nie. Teraz leczyć.
Strzały!
Dawaj, Teemo.
Kochałam moją matkę. Kochałam moją siostrę w boju.
Jestem.
Kocham mój lud. I właśnie dla tej miłości walczę.
No szkoda. Szkoda, szkoda. Spróbowałem go zhejtować, żeby... Znaczy zbejtować, żeby do nas podszedł. Ale nie wyszło, nie wyszło to.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, weźmy tu. Pomóżmy Timosowi. Weźmy sobie to.
Uwierz mi po prostu.
No i okej, będziemy mieli graby. Kobelo. I Kobelo, mamy to. A się teraz cofnę. Mamy już buciki, buciki, buciki. Ale ja bym chciał dalej iść w tą stronę. Braknie nam, kurde, braknie nam. No dobra, no to robimy to w tą stronę.
Jestem wojmatką. Niewielu składałam przysięgi. Wielu składało je mnie.
Trochę prędkość ataku. Na pewno nam się przyda. No nie, i jeszcze im to ściągnął. Się teraz cofnie. Nie mam ulta, żeby tutaj wpaść, ale jestem, jestem ja. Bez ulta, ale jestem. Dobra, wracajmy na mida, bo to nic nie da.
Pochodzę z Freljordu. Rodzina, plemię, są symbol.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Trochę poprzerywać, co? Co ty na to?
Przemieszczaj się szybko i zajmij dobrą pozycję, a wygrasz bitwę przed rozlewem krwi.
Cofa? Nie cofa? Gdzie jest Xin? Gdzie jest Xin? Gdzie jest Xin? Dobra, mamy już ładne...
Nie dopuszczę do podziału Jesteśmy jednością.
Tylko tak, teraz się wiatru będzie chciał. Dobra, mamy to. No, leć, dobra. Chyba już nam nie ucieknie, co? Bye bye. To był twój jeden, jedyny błąd.
Nikt nie ucieknie przed moim łukiem.
Podejść do Aszki bez swojego cięcia wiatru, mój drogi. Chciało się to skończyć w ten sposób. Plejta żadnego nie zrobię. Na topie chyba Shenowi nie pomogę. Goń go, goń go!
Awarosanie to plemię wielu ród, ponieważ wszyscy Freljordczycy to jeden lud.
Goń go! Lecę, pędzę. Braknie mi. Braknie mi prędkości.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No jakim cudem? Dawaj.
Pustoszenie.
Dobra, pięknie. I kwiatuszka dla pana. Trochę farmy w ramach podatku. Dobra, weź sobie dużego. Okej, ten tutaj <laughs> jeszcze w wieżę oberwał. Nikt ci nie uwierzy, że oberwałeś z wieży. Mamy to! I lecimy, wracamy, pędzimy.
Trzy siostry są mitem, który tną się To opowieść.
Będziemy mieli huragana, huragana Horneta. Dobra, co ja potrzebuję na mojego huragana? Huragana potrzebuję, dobra, to, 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 dziewięćset pięćdziesiąt. Mogłem to kupić, sto golda, niewiele brakło. Nie mam nawet wizji, żeby ci rzucić. Shen, run! O, wystarczyło, wystarczyło hitnąć.
Bogowie i duchy nas prowadzą, ale nasze życia należą do nas.
Dobra, jest, jest, widzę go. No to, no, no, no. Połowę życia stracił na tym zabiegu.
Gdy mówię o Avarosa, słyszę tkliwi marzeń.
W sumie, kurde, nie powinienem chyba go ultować, jak jest na mnie e, rzucony na tym, na tym powrocie. Nope, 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 nope. Ja się zaraz wyhealuję tutaj w piękny sposób. Wow, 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 Xin, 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 Xin. Garara Hirman. Amsen. Romany nie mamy.
Wszystko, czego dotykam.
Tam poszedł Xin, czy nie poszedł? Nie poszedł, dobra. Będzie chciał do mnie? Au, i mnie trafił. Flash oberwał. Nope, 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 nope.
Awaroso, prowadź mnie.
Healing! Healuj mnie! Mój, moje ostrze. Jako ostrze nieskończoności niezniszczonego króla. Nieskończoności to nie ten, nie ten item.
Walczysz z córą lodu!
Powodzenia, żebyś uciekł. Och, ty dziadu parywo! Nieszczęśniku, ty niech cię przeklinam cię na trzy pokolenia do tyłu i dwa do pokolenia do przodu. Ach. To był wypadek przy pracy, bym powiedział. Jakbym miał ulta, to by było po nim, a tak to polazłem za nim, może niepotrzebnie. Chcę to, chcę to. Dobra, atakan jest. Ładnie to poszło.
Z łuku nie mierzysz prosto w cel.
Lecę pędzę. Jak ze smoczkiem.
Strzelasz tam, gdzie twój cel się znajdzie. To jest wizja.
Jak będę miał ulta, to jesteś, przyjacielu, totalnie dętką. Totalnie. Zostaw tą wieżę.
Matka mnie kochała. Walczyła i umarła, bym miała lepsze życie. Więc i ja walczę, wszyscy Awarosowie mieli lepsze życie.
Mój. Dziękuję. Mówiłem, że jesteś dętką, totalną dętką. Tak wspominałem coś. I teraz będziemy się rozpędzali. Mamy już trochę prędkości ataku, mamy piękne obrażenia. Zobaczmy się chwilkę.
Roztrzaskasz się niczym lód.
I elegancko. Dobra, tam Yasuo na topie. Ja chcę dalej wieżę. Tamten wraca za parę minut, znaczy za parę chwil, nie minut.
Oto furia córy lodu!
Dobra, dwie wieże ściągnięte na midzie. In plus.
Koniec serii.
Dobra, pójdźmy na tego. A nie, na bocie sobie poradzili. No, możemy tam iść, nie widzę problemu. Możemy spokojnie pod Yasuo podejść. Smoczek, smoczek, nasz smoczek jest, dobra.
Jestem wojmatką, wodzem.
No, aż mi kurde powiem wam, że y, głupio z tą jedną akcją.
Tylko dlatego, że mam tego, co trzeba.
Powinienem to rozegrać po swojemu, powinienem to rozegrać. Nie będziemy tego roz... A, widzi nas teraz, widzi nas teraz. Aj. Szkoda. Weźmy tą farmę za to.
Szybciej niż moje strzały wątpię.
Dobra. Naszego mida teraz weźmie. Mógłbym puścić znowu R-kę, ale wolę poczekać. Bo mógłbym, oczywiście, że mógłbym.
Ostrzegam cię.
Dawaj, Shen! Mamy to. Bałem się, że może mój ult zostanie mocno skancelowany przez ścianę wiatru Yasuo, ale to się nie wydarzyło. To się nie wydarzyło. Dobra, mamy to, mamy to, mamy huragana Horneta i mamy też nasze buty. Oj, no od razu chcę. A wiecie co, a co by to mi się nie odbiło czkawką, ale kupimy te buty. I, i teraz, teraz po tym, po tym, po tym, co ja bym chciał po tym? To prędkość, ja bym chciał... Chyba złożymy hydrę. Złożymy hydrę, ale dlaczego by nie? I jak się składał w ogóle?
We Freljordzie zapanuje pokój. Dopilnuję tego.
Lecę, pędzę. Pędzę, ale ulta nie mam. Po Caitlynce. Pięknie tutaj Neko to zablokowała. Na styk bym powiedział.
Nie cię.
A ja chyba od Lux jeszcze w ogóle oberwałem swoją drogą. Dobra. Pomóżmy Timosowi. Dobra, weźmy tą farmę, ci się cofają. Elegancko. Pchnijmy to, tutaj nikogo nie ma. Nikogo nie ma.
Prowadź nas! Nadciąga śmierć!
Dobra, patrzcie jak teraz możemy czyścić farmę z naszą e, huraganem. Pięknie to wygląda. Pięknie to wygląda. Shen top. Ci się powiem tu. Dobra. Ściągnie go. Aj, nie ściągnął go.
Bogini Avarosa. Mówię, że słyszę jej głos. Ale słyszę tylko głos i ubolewam nad jej odejściem.
Smoczek trzy... trzy minutki, cztery minutki. Szkoda. Tutaj zwardowane mają. Tutaj idzie cała banda, a tu jest ward, więc nie chciałbym koniecznie tutaj zostać złapany przez ani Yasuo, ani tego drugiego.
W dniu zjednoczenia naszych plemion zadrży cały.
To się skończy totalnie źle.
Niech ktoś poda jej śmierć.
Rozpędziłem się, nie zatrzymacie Aszki.
No nie masz szans, Caitlinko, moja droga. Jak jesteś spowolniona, to jesteś łatwym celem dla całej mojej drużyny.
Południcy powinni się nas bać.
Baron, baron? Nie, Sheno. Sheno, Sheno. Król złoty. Dobra, odpuść, odpuść, odpuść. Mówię odpuść, to idziesz.
Łódź jest formą mojej woli.
Daj ta sesiana.
Ja jestem nim. On jest mną.
Bąk, bąk, bąk. Bąk, bąk, bąk. <laughs> Mogę ich harasować. W sumie się leczę. Ło! On się zaraz cofnie. Złapał nas. Bardzo łatwo nas złapał. <laughs> Oj! A tutaj dajcie mi się wychilo-, wychillować, wyhealować.
Nie pragnę trenować.
Ja się cofnę. Oni to skończą. Nie, no dobra, nie ma sensu. Słuchajcie, to była Aszka pod taki mini healing z huraganem Hornetem na pokładzie. Chyba trzeba zagrać e, zwykłego normala, żeby ten build się rozpędził i był e, full buildem. Bo tak jak widzieliście, ma totalnie pierdnięcie ten build. Natomiast no, potrzebujemy, myślę, że troszkę dłuższej gry, tak trzydzieści czterdzieści minut, żeby, żeby go zrobić w całości, w pełnej okazałości. A ja na ten moment wam bardzo serdecznie dziękuję. Było trochę fajnej akcji, było parę faili. Takie jest życie i takie są moje gry. Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych grach. Do zobaczenia, trzymajcie się i heja!